Przed katedrą stoi pomnik Jana Pawła II, naszego papieża. Proszę zobaczyć, sama postać i wizerunek Matki Boskiej. Nie wiem, czy o, wizerunek Matki Boskiej i nasz papież Jan Paweł II. Ciekawe kompozycje. Przed wejściem do katedry, a zarazem fronton katedry. Ciekawe rzeźby. Jaka wysoka. I wchodzę do katedry. I to wszystko jest w Mexico City, jeszcze flaga oczywiście, na każdym kroku jest flaga meksykańska. Flaga meksykańska jest wszędzie.
Postawię gdzieś w Kaliszu akurat. Chcieli Mubaraka i był
I wchodzę do środka, do wnętrza. Wchodzę.
Okej, tutaj ręka. Nagrać panu, jak pan tutaj ten?
I jestem w katedrze. Ależ ogromna katedra. Ha, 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 ha. Słońce przeszkadza trochę. Słońce przeszkadza i jest wszystko zamglone.